Uroczysta msza święta rozpoczęła w Proboszczewicach obchody Święta Objawienia Pańskiego. Po wspólnej modlitwie zgromadzeni, prowadzeni przez Trzech Króli i Świętą Rodzinę, przeszli ulicami Proboszczewic. To bardzo ważne wydarzenie w życiu parafii.
Na pewno pierwszym celem takiego orszaku jest przybliżyć wszystkich, którzy zbierają się w uroczystość objawienia do Pana Boga, żeby przybliżyć też i całą tą historię narodzin Jezusa, pokłonu mędrców ze wschodu. Głównym takim, najbardziej głównym to jest to, żeby po prostu przybliżyć wierzących właśnie do Jezusa.
Po drodze uczestnicy orszaku śpiewali wspólnie kolędy. Była także chwila na rozważanie ważnych wydarzeń w życiu chrześcijan, zwiastowania Bożego Narodzenia czy pokłonu Dzieciątku Jezus. Tu pokłonili się nie tylko trzej mędrcy, ale i święci i błogosławieni, którzy szli w orszaku.
Tradycyjnie tutaj ksiądz proboszcz z parafianami organizują ten orszak. Cieszy się dużym, jak widać, powodzeniem. Myślę, że z roku na rok tych uczestników tego orszaku jest coraz więcej, także no, cieszymy się, że to ta piękna tradycja, która no, nie ma jak gdyby wiele lat, bo to praktycznie się powstało w momencie, kiedy zostało reaktywowane Święto Trzech Króli jako dzień wolny od pracy. No i myślę, że wszyscy tutaj się dobrze bawią, nie tylko pod względem duchowym, ale też tutaj, jak widać, jest coś do zjedzenia. Pogoda jest ładna, także myślę, że piękna tradycja, która jak gdyby się ukorzenia w naszej tutaj tradycji Kościoła katolickiego, ale myślę, że w takim w ogóle tradycji polskiej.
Całe wydarzenie zakończył słodki posiłek, który przygotowały koła gospodyń wiejskich.